Co dzień pełno rozmów, sąsiad znał sąsiada, na ulicy wciąż powitań gwar. Nie cichnął szum serdecznych śmiechów, a gdy ktoś smutny był, to wsparcie miał. Tak tu się żyło, gdzie jest koniec tęczy. Nie złota dzban był skarbem naszym, lecz to, że każdy kucyk dbał tu też o innych. Szczęśliwe chwile, radosne czasy i wspólne więzi, które mocno nas łączyły. I tak było, gdzie jest koniec tęczy. Mój dziadek pełen dumy wtedy postanowił, festiwal ku czci miasta musi być. Więc powstał plan, pełno ciast, mnóstwo gości z wielu miast. Co roku festyn był w miejscu tym I tak było, gdzie jest koniec tęczy. Dziadek stworzył wtedy czarodziejski generator, by zmienić niebo w kolorami jaśniejący strop. Każdy wiedział, że gdy kucyk patrzy na to, to ciemność mu nie grozi ani najczarniejsza noc. Generator w końcu stał się mą własnością i przyszła moja kolej rzucić czar. Ach, jaki to był piękny dzień, zebrali wtedy wszyscy się. Wiedzieli, że nie nadejdzie cień tam, gdzie koniec tęczy. Lecz przyszedł czas zmian, sąsiad mijał sąsiada i rozmawiać już beztrosko nie chciał nikt. Odeszły radosne dni już, na placu pozostał kurz i każdy w domu tkwił. Myślałem, znajdę rozwiązanie, mam wyraźny cel. Ta większa, lepsza tęcza naprawi miasta problem. Ale silnej magii moc zniszczyła na dobre generator i to przeze mnie znikła tęcza. Nie ma jej. Dlatego więc w miasteczku małym tym, dlatego tu właśnie jest koniec tęczy.